Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj jest z gry Armored Warfare i dzisiaj omówimy sobie kołowy transporter opancerzony Rosomak. Pojazd siódmego poziomu w grze Armored Warfare, pojazd polski, produkowany od roku dwa tysiące trzeciego w Polsce. Jest to licencyjna wersja pojazdu fińskiego Patria A M V, chociaż teraz już w dużym stopniu, y, to jest polski pojazd. I do teraz wyprodukowano dziewięćset trzy egzemplarze tego pojazdu w różnych wersjach, nie tylko wersja taka właśnie jak widzimy na ekranie, czyli wyposażona w wieżę i armatkę trzydziestomilimetrową, ale również, e, wersja, która jest wozem dowodzenia, wersja ewakuacji medycznej, więc, e, również wozy techniczne, więc, e, wersji tego pojazdu jest naprawdę mnóstwo. Jest to pojazd naprawdę uniwersalny, wprowadzono go po to, żeby wycofać już przestarzałe Skoty i część B W P jeden. Jeśli chodzi o uzbrojenie w grze Armored Warfare, to dysponujemy tutaj armatką trzydziestomilimetrową, ale nie posiadamy P P K. I ten pojazd na początku bywa problematyczny, dlatego że w Szakalu mamy P P K, w tym pojeździe nie mamy P P K. A P P K w grze Armored Warfare robi niesamowitą różnicę. I na początek też mamy niezbyt udane pociski. Są podkalibrowe pociski, które penetrują ze stu pięćdziesięciu metrów sto pięćdziesiąt milimetrów pancerza, z pięciuset metrów sto trzynaście. I problemem nie są obrażenia, które zadają te pociski, ale fakt, że one mają dość mało penetracji i w przypadku starcia z lżejszym pojazdem to okej, jak najbardziej te pociski się sprawdzają, ale w przypadku starcia z czołgiem, no to jesteśmy troszeczkę na przegranej pozycji. Pociski odłamkowo-burzące oczywiście niewiele zmieniają, penetracja dziesięć milimetrów, obrażenia w przypadku penetracji pięćdziesiąt cztery, penetracja częściowa trzydzieści sześć, brak penetracji osiemnaście. Również te lepsze pociski podkalibrowe, których ja jeszcze nie wybadałem, one są niewiele lepsze, ze stu, ze stu pięćdziesięciu metrów sto osiemdziesiąt milimetrów pancerza możemy przebić, z pięciuset metrów sto trzydzieści pięć milimetrów pancerza, obrażenia również trzydzieści dwa. I właściwie na początek warto sobie wybadać, jeśli ktoś ma wolne doświadczenie, najlepsze pociski, bo wtedy będzie się najprzyjemniej nam grało, a konkretnie amunicję Pele. Jest to hybryda amunicji przeciwpancernej i penetratora odłamkowego. Na początku wydaje się, że ona penetruje w stosunkowo mało pancerza, bo zaledwie dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, ale zadaje obrażenia za każdym razem. Jeśli przebijemy, zadajemy trzydzieści sześć obrażeń i teraz niezależnie czy spenetrujemy częściowo, czy nie spenetrujemy pancerza, to zadajemy po trzydzieści obrażeń. Z tysiąca metrów ona penetruje zaledwie czterdzieści osiem, ale na tak dużych odległościach raczej nie będziemy prowadzić ognia, a te pociski są po prostu rewelacyjne. Praktycznie w większości bitew właśnie je wykorzystuję, bo one mają największy sens. Przechodząc do samego Rosomaka, to w porównaniu z Szakalem, to na pewno widać różnicę rozmiarów. Szakal jest dość mały, dość zwrotny, dość szybki. Rosomak też jest szybki, potrafi się rozpędzić nawet do stu kilometrów na godzinę, w wodzie to jest dziesięć kilometrów na godzinę, ale jest dużo większy. Dlatego, że na początku, kiedy będziemy jeździć Rosomakiem w grze Armored Warfare, to możemy odnieść wrażenie, że jeździmy wielkim pancernym pudłem na kółkach i to jeszcze z nie najlepszym pancerzem, dlatego że kadłub przeciwko A P to zaledwie pięćdziesiąt pięć milimetrów, przeciwko hitom sto dziesięć milimetrów. Jeśli chodzi o pancerz wieży, to jest nieco lepiej, dziewięćdziesiąt pięć milimetrów przeciwko A P i sto sześćdziesiąt pięć milimetrów przeciwko hitom. I na początku nam się może wydawać, że ta ochrona jest niewystarczająca, że tego pancerza jest za mało. No, najlepszą taktyką na ten pojazd jest nie pokazywanie się wrogowi, a jest to dość trudne, dlatego że ten pojazd jest dość duży. Oczywiście na pewno potężnie wzrasta nasza przeżywalność, kiedy mamy oddział przeciwpancerny, dlatego że jest szansa, że on po prostu zlikwiduje przeciwnika, zanim ten zdąży nas e, mocno poturbować, więc to jest znaczące wzmocnienie siły ognia. Sam pojazd mi się wydaje jest dość interesujący, jak najbardziej się spisuje. I jest to pojazd, który na pewno jest warty uwagi, dlatego że później idziemy do naprawdę ciekawych pojazdów na dziesiątym poziomie. Zresztą zaraz postaram się pokazać ten pojazd w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Jak już mówiłem, najlepsza taktyka na Rosomaka to stanie z tyłu. Nie powinniśmy się pakować zanadto do przodu, dlatego że dość szybko zejdziemy. Dodatkowo nasza piechota jak najbardziej nie może być zbytnio wystawiona na ostrzał. Sam pojazd jest dość duży i pod tym względem problematyczny, dlatego że ciężko go ukryć. Ten pojazd może pełnić rolę taką jak na przykład bojowe wozy piechoty, jednak to będzie niezbyt idealne rozwiązanie, dlatego że warto tutaj zaznaczyć, to jest kołowy transporter opancerzony, czyli bliżej temu pojazdowi do na przykład M sto trzynaście niż na przykład do M dwa Bradley. I różnica polega na tym, że kołowy transporter opancerzony ma dostarczyć na pole bitwy żołnierzy w sposób bezpieczny, może podjąć walkę w razie potrzeby, ale to nie jest jego główne zadanie. Natomiast bojowy wóz piechoty ma towarzyszyć piechocie podczas działań na polu bitwy, czyli troszeczkę inna rola. Owszem, M sto trzynaście przez bardzo długi okres czasu wykorzystywano w roli takiego improwizowanego bojowego wozu piechoty, jednak to nie jest idealne rozwiązanie. Bojowy wóz piechoty jednak jest wojsku potrzebny i teraz Wojsko Polskie stara się wprowadzić na wyposażenie bojowy wóz piechoty Borsuk. Mi się wydaje, że jest to jak najbardziej dobre posunięcie. Rosomak jest naprawdę dobrym pojazdem, jak najbardziej udanym. Zresztą podczas na przykład walk w Afganistanie w dość trudnych warunkach jak najbardziej się ten pojazd spisywał, to jednak mi się wydaje, bojowy wóz piechoty jest po prostu dla Wojska Polskiego konieczny. Jest po prostu jak najbardziej przydatny na polu bitwy taki bojowy wóz piechoty, a no, kołowy transporter opancerzony nie w każdej sytuacji może podołać. Załogę tego pojazdu stanowią trzy osoby, plus może zabrać ten pojazd na swój pokład ośmiu żołnierzy desantu, w wersji afgańskiej sześciu. Rosomak był wykorzystywany w warunkach bojowych i spisał się naprawdę dobrze, a wszelkie modyfikacje, które są dodawane tego pojazdu, powstały w dużym stopniu w oparciu o doświadczenia z eksploatacji go właśnie w warunkach bojowych. To są, można powiedzieć, najlepsze warunki do testowania broni, dlatego że tutaj możemy uwzględnić wszystkie wypadki, wszystkie możliwe problemy, które mogą powstać w warunkach bojowych i skutecznie zapobiegać powstawaniu ich w przyszłości, czyli pojazd jest naprawdę wartościowy. Jest to pojazd, jak najbardziej mi się wydaje, udany pojazd, który jest naprawdę dobrą marką, jeśli chodzi o Polskę. Jak najbardziej ten pojazd się spisuje. W grze Armored Warfare też jest całkiem niezły, jednak trzeba tutaj pamiętać, że to jest również pojazd kołowy i kołowe pojazdy mają to do siebie, że no, trzeba nimi wielokrotnie manewrować, a z racji tego, że Rosomak jest dość duży, to manewrowanie no, troszeczkę zajmuje czasu i niekiedy przez to możemy zginąć. Trzeba uważać, gdzie się pakujemy, trzeba jeździć nieco z tyłu, dlatego że jeśli stoimy zbyt z przodu, no to jak najbardziej wtedy zostajemy dość, dość szybko zlikwidowani, dlatego że no, ten pancerz nie chroni przed wieloma typami amunicji, właściwie tylko przed działkami mniejszego kalibru, większe działa, pociski P P K nas przebijają. Jednak tak mi się wydaje, że pojazd warty uwagi, jak najbardziej się spisuje. Na początku bywa ciężko, bo trzeba się do niego e, przyzwyczaić. Jest to całkiem inny pojazd niż Szakal. Szakal jest mały, zwrotny. Ten pojazd jest takim, no można powiedzieć, klockiem i zwrotny też jest, ale inaczej zwrotny niż na przykład Szakal. Szakalem możemy się kręcić wokół na gąsienicach, natomiast y, tym pojazdem tak nie możemy zrobić, więc to też w niektórych sytuacjach może być dla nas zgubne. Jeśli gdzieś wjedziemy i nie możemy szybko skręcić, to wtedy jest to niezbyt przyjemna sytuacja. Jednak moim zdaniem ten pojazd jest jak najbardziej wartościowy, warto nim sobie zagrać. W grze Armored Warfare jest to naprawdę solidna siódemka, trzeba tu również nadmienić, że na ósmym poziomie również znajduje się Rosomak, ale już zmodyfikowany i z dużo większym poziomem ochrony. Ten poziom ochrony, którym dysponujemy na siódmym poziomie, to jest taki podstawowy. Na ósmym poziomie dysponujemy już znacznie bardziej zaawansowanymi systemami ochrony. Ten pojazd na ósmym poziomie ma dużo większą ochronę i dużo lepiej się pod tym względem spisuje. Też posiada P P K, to też zwiększa jego siłę ognia. I podobną drogę przeszedł Rosomak, dlatego że na początku nie był to pojazd jakiś mega dobry, dopiero te doświadczenia, które zebrano podczas działań wojennych, sprawiły, że ten pojazd naprawdę stał się rewelacyjny, bo po prostu przystosowano go do tego, co się dzieje faktycznie na polu bitwy. Możemy przeprowadzać setki symulacji, a okaże się, że Te setki symulacji nie pokażą tego, jak wygląda pole bitwy naprawdę, natomiast pole bitwy rządzi się własnymi prawami, zwłaszcza w takiej wojnie, jaką była wojna afgańska. No na pewno tutaj te doświadczenie, które zebrano, nie tylko zaowocuje w samym Rosomaku, ale również w innych pojazdach, które będą projektowane, dlatego że to jest doświadczenie bardzo istotne. Więc Rosomaka ja oceniam jak najbardziej na siódmym poziomie pozytywnie w grze Armored Warfare. Jest to naprawdę, mi się wydaje, fajny i solidny pojazd, który warto posiadać, ale dla tych, którzy nie chcą grać Rosomakiem, to jest możliwość podążania inną linią, alternatywną linią, która też jest ciekawa, ale troszeczkę inaczej wygląda, ma trochę inną specyfikę. Rosomaki to Rosomaki, ta linia właśnie chińskich pojazdów jest troszeczkę inna, ale niewątpliwie również dość ciekawa. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o Rosomaku, jak wam się ten pojazd podoba, czy graliście tym pojazdem w grze Armored Warfare. Jeśli tak, to napiszcie, jak w waszych rękach się spisywał. Napiszcie też, czy pojawił się ten pojazd w jakiejś innej grze. Jeśli tak, to jak tam się spisywał, czy też był również dobrym pojazdem, czy może raczej przeciętnym. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!